Złota piłka. Nagroda kontrowersyjna, często niesprawiedliwa, ale mimo wszystko będąca najbardziej prestiżowym indywidualnym wyróżnieniem w piłce nożnej. W latach dwa tysiące do dwa tysiące dwudziestego piątego po Ballon d'Or sięgnęło czternastu różnych piłkarzy, czterech napastników, pięciu skrzydłowych, czterech pomocników i obrońca. Dzisiaj w piłce na okrągło przeanalizujemy więc, jak dobrzy byli wszyscy zwycięzcy Golden Ball z dwudziestego pierwszego wieku. W dwutysięcznym roku złotą piłkę wygrał Luis Figo, który w głosowaniu nieznacznie pokonał Zinedina Zidana. Portugalczyk był wtedy piłkarzem Realu Madryt, ale złotą piłkę otrzymał za sezon, który rozegrał w Barcelonie. W swojej ostatniej kampanii w Dumie Katalonii strzelił czternaście bramek i miał dwadzieścia dwie asysty. Szczególnie imponująca była jego forma w Champions League, gdzie zdobył pięć bramek i miał dziesięć asyst, a Barca dzięki jego świetnej grze dotarła aż do półfinału. Po tamtym rewelacyjnym sezonie Figo trafił do Realu Madryt. W Katalonii uznano go wtedy za zdrajcę. Równocześnie w Madrycie stał się on pierwszym z projektu Galacticos, ale co ciekawe, chociaż w swoim pierwszym sezonie w Madrycie zanotował lepsze liczby niż w tamtej kampanii w Barsy, to nie znalazł się nawet w top pięć złotej piłki. Rok dwa tysiące pierwszy to natomiast wygrana Michaela Owena. W swojej historycznej kampanii wygrał on Puchar Ligi Angielskiej, Puchar Anglii oraz Puchar UEFA, czyli odpowiednik obecnej Ligi Europy. W barwach Liverpoolu zdobył on wtedy dwadzieścia cztery bramki i miał siedem asyst. Miał tylko dwadzieścia dwa lata i uznawano go za ogromny talent, szczególnie że już jako osiemnastolatek w swojej debiutanckiej kampanii w Premier League zdobył osiemnaście bramek i zaliczył dwanaście asyst. Należy jednak pamiętać, że w tamtym roku Liverpool w Lidze Europy miał naprawdę trudnych przeciwników. W jednej ósmej finału A S Roma, gdzie Owen zdobył dwie bramki, później Porto, gdzie napastnik też strzelił gola, następnie półfinał z Barceloną i dopiero w finale lekka niespodzianka, a mianowicie Deportivo Alaves, ale Michael zaliczył w tym meczu dwie asysty. Można jednak powiedzieć, że w kolejnych latach miał on jeszcze lepsze liczby, ale mimo tego to był jedyny raz, kiedy znalazł się w top pięć złotej piłki. W dwa tysiące drugim roku zwycięzca Ballon d'Or był natomiast oczywisty. Musiał być to ktoś z Brazylii, ponieważ ten kraj został wtedy mistrzem świata. Główną gwiazdą całego mundialu był jednak Ronaldo Nazario. Na turnieju rozgrywanym w Azji zdobył osiem bramek i był jego najlepszym strzelcem. Mimo że w sezonie ligowym strzelił tylko siedem bramek i miał trzy asysty, ponieważ przez większość czasu był kontuzjowany, to jego występ na mistrzostwach był na tyle genialny, że postanowiono przyznać mu złotą piłkę. Warto jednak wspomnieć, że bardzo blisko triumfu był Roberto Carlos. Lewy obrońca, który również miał udział w historycznym sukcesie Canarinhos na mundialu, wygrał Ligę Mistrzów z Realem Madryt i był kluczowym piłkarzem Los Blancos. Mimo tego Ballon d'Or trafiła do Nazario, który później także przeszedł do Realu Madryt, ale tam już nigdy nie wygrał złotej piłki, a co więcej, podobnie jak wcześniej wymienieni piłkarze, nie znalazł się nawet w finałowej piątce.
dwa tysiące trzeci rok to natomiast złota piłka dla Pawła Nedveda. Czech w barwach Juventusu Turyn zdobył Superpuchar oraz Mistrzostwo Włoch oraz dotarł ze Starą Damą do finału Ligi Mistrzów. Tam strzelił kluczową bramkę w ćwierćfinale oraz w półfinale z odpowiednio Barceloną i Realem Madryt, a łącznie w Champions League miał pięć goli i asystę, do czego należy dodać jeszcze dziewięć bramek i jedenaście asyst w Serie A. Być może nie były to niesamowite liczby, lecz Nedved grał głównie jako cofnięty skrzydłowy lub środkowy pomocnik. Z tym, że w tamtym roku zdaniem wielu na miano najlepszego na świecie zasłużył tak naprawdę Thierry Henry. Dla Arsenalu zdobył on wtedy trzydzieści dwie bramki i miał dwadzieścia cztery asysty, prowadząc swoją drużynę do Pucharu i Superpucharu Anglii, do czego dołożył też Puchar Konfederacji z reprezentacją Francji, gdzie w pięciu meczach zdobył cztery bramki i miał dwie asysty. Tymczasem przechodzimy jednak do dwa tysiące czwartego roku, kiedy po złotą piłkę sięgnął Andriy Szewczenko. W barwach A C Milanu wygrał on wtedy Mistrzostwo Włoch oraz Superpuchar UEFA, a także był królem strzelców Serie A z dwudziestoma czterema bramkami. Co może być jednak naprawdę szokujące, ten zawodnik nie wystąpił wówczas nawet na Mistrzostwach Europy, które były wtedy rozgrywane, a jak wiemy, często brak gry na najważniejszym reprezentacyjnym turnieju danego roku potrafi odebrać piłkarzom szansę na złotą piłkę. W dwa tysiące piątym roku mieliśmy natomiast do czynienia z jedną z najmniej kontrowersyjnych złotych piłek w historii. Wówczas najlepszym piłkarzem na świecie bezdyskusyjnie był dwudziestopięcioletni Ronaldinho. Brazylijczyk w swoim drugim sezonie w Barcelonie strzelił trzynaście bramek i miał siedemnaście asyst. Ze swoją drużyną wywalczył Mistrzostwo Hiszpanii i był absolutnie najlepszym dryblerem na świecie. Już w poprzednim roku Ronaldinho był naprawdę blisko wygrania złotej piłki i podobnie było sezon później, gdy strzelił aż dwadzieścia sześć goli i zanotował dwadzieścia cztery asysty. Paradoksalnie rok, w którym Roni wygrywał Ballon d'Or, nie był najlepszym jego kariery, ale mimo tego jego magiczny styl gry sprawił, że uznano go wtedy najlepszym piłkarzem na świecie. W dwa tysiące szóstym roku miała natomiast miejsce wyjątkowa sytuacja. Złotą piłkę wygrał obrońca, a jakby tego było mało, drugie miejsce zajął bramkarz. Z tym, że były to naprawdę zasłużone wyróżnienia, ponieważ Fabio Cannavaro, który sięgnął wtedy po nagrodę dla najlepszego piłkarza na świecie, był prawdziwym filarem reprezentacji Włoch, która wygrała wtedy Mistrzostwa Świata. Jednocześnie wraz z Juventusem Cannavaro wygrał Mistrzostwo Włoch, ponosząc tylko jedną porażkę w całym sezonie i chociaż później ten tytuł został odebrany jego klubowi z uwagi na skandal Calciopoli, to defensywa starej damy na czele właśnie z Cannavaro była naprawdę niesamowita. W dwa tysiące szóstym Juve zostało jednak zdegradowane do Serie B i Cannavaro przeszedł wtedy do Realu Madryt. Dość ciekawa może być jednak historia Gianluigiego Buffona, który zajął wtedy drugie miejsce. Bramkarz Juventusu zdecydował się zostać i prawdopodobnie tą decyzją przekreślił swoją szansę na przyznanie mu złotej piłki, której tak naprawdę to on był faworytem. Nagroda dla najlepszego piłkarza na świecie nie za bardzo mogła trafić do zawodnika, który występowałby w drugiej lidze i stąd też ostatecznie zwyciężył Cannavaro, któremu paradoksalnie mógł nawet pomóc transfer do Realu.
Rok dwa tysiące siódmy to natomiast zwycięstwo ofensywnego pomocnika, czyli Kaki. Wówczas po raz pierwszy w top pięć Ballon d'Or pojawili się Ronaldo oraz Messi. Cristiano zajął drugie miejsce, a Leo trzecie. Mimo tego w tamtym roku to Kaka był najlepszy. Zdobył on wtedy osiemnaście goli i jedenaście asyst. Jak na piłkarza, który nie gra w ataku, to kapitalne liczby. Co jednak imponuje najbardziej, Brazylijczyk doprowadził wtedy swój klub do wygrania Ligi Mistrzów, w której nawet jako pomocnik był królem strzelców. W półfinale strzelił trzy bramki, a w finale miał asystę przy decydującej bramce. Kolejne dwa lata pomocnik również spędził w Milanie, gdzie notował świetne liczby i dopiero po transferze do Realu Madryt jego kariera nieco przygasła. dwa tysiące ósmy rok to natomiast początek niesamowitej ery, w której wygrywali Ronaldo oraz Messi. Wówczas złotą piłkę zdobył Cristiano i była to absolutnie zasłużona nagroda. Bilans Ronaldo wynosił wtedy czterdzieści dwa gole i dziewięć asyst we wszystkich rozgrywkach. Tutaj nie było żadnych kontrowersji, ponieważ Cristiano był najlepszym strzelcem Ligi Mistrzów, a jego klub sięgnął zarówno po Champions League, jak i Ligę Angielską. Co prawda na Mistrzostwach Europy w dwa tysiące ósmym Cristiano strzelił tylko gola i miał asystę, a po tytuł sięgnęła wtedy Hiszpania, ale mimo tego na indywidualnym poziomie Ronaldo był bezdyskusyjnym numerem jeden. dwa tysiące dziewiąty odwrócił jednak karty i wtedy Messi był pierwszy, a Cristiano drugi. Jakby tego było mało, wtedy Barcelona z Pepem Guardiolą sama wygrała potrójną koronę, a Messi w całym sezonie miał trzydzieści osiem bramek oraz dziewiętnaście asyst. Leo był wtedy najlepszym piłkarzem świata i w tamtej złotej piłce nie było zbytnio kontrowersji, za to trochę inaczej było rok później. W dwa tysiące dziesiątym ponownie wygrał Messi, który znów miał rewelacyjny rok. Zdobył czterdzieści pięć goli oraz zaliczył dwanaście asyst, ale mimo tego niektórzy sądzili, że wtedy złota piłka powinna trafić do Iniesty albo Sneijdera. Andres Iniesta wygrał wtedy Mistrzostwa Świata i był kluczowym piłkarzem Barcelony, a Wesley Sneijder doszedł do finału Mundialu oraz sięgnął po potrójną koronę z Interem Mediolan. dwa tysiące jedenasty był jednak rokiem, w którym Messi zdominował złotą piłkę, tak jak nie zrobił tego wcześniej chyba nikt inny. Leo zdobył pięćdziesiąt trzy bramki oraz miał dwadzieścia siedem asyst. Był królem strzelców Ligi Mistrzów z dwunastoma trafieniami oraz Pucharu Króla z siedmioma golami. Cristiano Ronaldo również miał wtedy niezły rok jako najlepszy strzelec La Liga, ale wtedy Messi otrzymał czterdzieści osiem procent głosów, a Cristiano tylko dwadzieścia jeden i pół procent. W dwa tysiące dwunastym roku Argentyńczyk wygrał natomiast złotą piłkę po raz czwarty z rzędu. To wydarzenie, które nigdy wcześniej nie miało miejsca i wydaje mi się osobiście, że już nigdy się nie powtórzy. Chociaż wtedy różnica między dwójką Leo Cristiano w samych procentach była mniejsza, to nikt raczej nie wątpił w to, że to Messi zwycięży. W tamtej kampanii zdobył on kosmiczne siedemdziesiąt trzy gole, a do tego dołożył trzydzieści trzy asysty. Jakby się nad tym zastanowić, to obecnie napastnik Barcelony mógłby zanotować takie liczby łącznie w trzech sezonach i raczej nikt nie miałby do niego pretensji. To tylko świadczy o tym, jak niesamowity był wtedy Messi. Był królem strzelców La Ligi z pięćdziesięcioma golami, królem strzelców Ligi Mistrzów z czternastoma golami oraz klubowych mistrzostw świata. Do tego wygrał też Złotego Buta, strzelając największą liczbę bramek, jeżeli chodzi o ligowe rozgrywki w całej historii piłki nożnej. W roku dwa tysiące trzynastym docieramy jednak do przełomowego punktu, bo choć wtedy rywalizacja w Złotej Piłce była naprawdę zacięta, to ostatecznie zwyciężył Cristiano Ronaldo. C R siedem strzelił pięćdziesiąt pięć bramek oraz miał trzynaście asyst, biorąc pod uwagę wszystkie rozgrywki. Był najlepszym strzelcem Ligi Mistrzów, a z Realem Madryt wygrał Superpuchar Hiszpanii. To być może nie był niesamowity sezon dla Portugalczyka, jeśli chodzi o drużynowe sukcesy, ale indywidualnie był on na ekstremalnie wysokim poziomie. Z drugiej strony Messi w tamtej kampanii zanotował podobne liczby co Cristiano, a nawet nieznacznie lepsze, a jakby tego było mało, był jeszcze jeden zawodnik, który miał realne szanse na wygranie Ballon d'Or. Piłkarz ten zresztą do dzisiaj uważa i według wielu słusznie, że został wtedy wręcz okradziony ze złotej piłki. Chodzi tutaj o Franka Ribery'ego, który zaliczył wtedy legendarny sezon. Biorąc pod uwagę wszystkie rozgrywki, zdobył on dwadzieścia trzy asysty i jedenaście bramek. Wygrał wtedy Mistrzostwo Niemiec, Puchar Niemiec, a do tego Ligę Mistrzów, sięgając po potrójną koronę, a do tego dołożył jeszcze krajowy Superpuchar. W dwa tysiące trzynastym Ribery strzelił także pięć bramek oraz zaliczył siedem asyst, jeżeli chodzi o mecze reprezentacyjne, i pomógł Francji zakwalifikować się na Mistrzostwa Świata. dwa tysiące czternasty był jednak rokiem, w których kontrowersji nie było już żadnych. Wówczas Cristiano Ronaldo po raz kolejny wygrał Złotą Piłkę. Był on wtedy kompletnie nie do zatrzymania. Strzelił pięćdziesiąt jeden bramek i miał siedemnaście asyst, biorąc pod uwagę wszystkie rozgrywki. To był sezon, w którym trafił siedemnaście razy tylko w Champions League, co do dzisiaj jest niepobitym rekordem. Oprócz tego trzydzieści jeden bramek i jedenaście asyst w La Liga, które były wynikiem lepszym od Messiego i zapewniły mu Złotego Buta. Cristiano doprowadził wtedy Real do sięgnięcia po Ligę Mistrzów, a do tego dołożył też Puchar Hiszpanii. Wprawdzie na rozgrywanym wtedy mundialu zagrał słabo, a jego Portugalia odpadła już w fazie grupowej, ale na arenie klubowej był tak niesamowity, że po prostu nie mógł nie wygrać Złotej Piłki. W dwa tysiące piętnastym Ballon d'Or trafiła jednak w ręce Messiego. Argentyńczyk odzyskał wtedy przewagę nad Ronaldo w imponującym stylu przy pomocy niesamowitego trio M S N. Messi zdobył pięćdziesiąt osiem bramek oraz zaliczył trzydzieści jeden asyst, biorąc pod uwagę wszystkie rozgrywki. Z Barcą wygrał potrójną koronę i był królem strzelców, jak i najlepszym asystentem La Liga. Messi dotarł wtedy także do finału Copa America, ale w nim mocno rozczarował i jego reprezentacja przegrała tam z Chile. Jednakże w dwa tysiące szesnastym Złotą Piłkę z gigantyczną wręcz przewagą wygrał Ronaldo i nic dziwnego, bo był wtedy najlepszy na świecie. Cristiano strzelił pięćdziesiąt jeden bramek i miał piętnaście asyst. Był najlepszym strzelcem La Liga oraz Ligi Mistrzów, gdzie po raz kolejny zanotował historyczny sezon, strzelając szesnaście goli. Poprowadził swoją drużynę do sięgnięcia po Champions League, a jakby tego było mało, wygrał Mistrzostwa Europy z reprezentacją Portugalii. Mimo że w meczu finałowym musiał opuścić boisko z uwagi na kontuzję, to biorąc pod uwagę cały turniej był liderem drużyny i w sześciu meczach, nie licząc finału, strzelił trzy gole i miał trzy asysty.
dwa tysiące siedemnasty to kolejne zwycięstwo Ronaldo w Złotej Piłce. Tym razem strzelił on czterdzieści dwa gole oraz miał dwanaście asyst. Był królem strzelców Ligi Mistrzów z dwunastoma trafieniami oraz klubowych Mistrzostw Świata. Real zaliczył wtedy historyczny rok, sięgając po klubowe Mistrzostwa Świata, Superpuchar UEFA, a do tego Mistrzostwo Hiszpanii oraz Ligę Mistrzów. Królewscy stali się pierwszą drużyną w historii nowej Champions League, która obroniła wtedy puchar, a Ronaldo zrównał się wówczas z Messim, posiadając pięć złotych piłek. W dwa tysiące osiemnastym Golden Ball trafiła natomiast w ręce Luki Modricia. W klubowym futbolu Luka miał wtedy dwie bramki oraz osiem asyst jako środkowy pomocnik, co może nie jest tak imponujące, ale nie można zapomnieć o tym, że to on dowodził pomocą Realu Madryt, który w pięknym stylu zwyciężył w Lidze Mistrzów, a do tego dołożył także Superpuchar Hiszpanii, Superpuchar UEFA i klubowe Mistrzostwa Świata. Modric miał jednak jeszcze jeden atut, który uczynił go najlepszym piłkarzem globu. Otóż w tamtym roku był on kapitanem i główną gwiazdą Chorwacji, która dotarła do finału mundialu i dopiero tam musiała uznać wyższość Francji. Luka zdobył dwie bramki i miał asystę na całym turnieju i został wybrany jego najlepszym piłkarzem. Aczkolwiek mimo tego w opinii wielu wtedy na złotą piłkę zasłużył tylko Ronaldo. Zdobył on czterdzieści cztery gole i miał dziewięć asyst. Był królem strzelców Champions League z piętnastoma golami, a na mundialu, choć Portugalia grała słabo, zdobył aż cztery bramki w czterech meczach. Tą złotą piłkę uznaje się za jedną z najbardziej kontrowersyjnych w historii, ale podobnie możemy powiedzieć o dwa tysiące dziewiętnastym roku. Wtedy mieliśmy bowiem do czynienia z najmniejszą różnicą w dziejach, jeżeli chodzi o pierwsze a drugie miejsce. Leo Messi zdobył sześćset osiemdziesiąt sześć głosów, a drugi Van Dijk sześćset siedemdziesiąt dziewięć. Messi strzelił wtedy pięćdziesiąt jeden bramek oraz miał dwadzieścia dwie asysty. Był niekwestionowaną gwiazdą Barcelony oraz wygrał Złotego Buta, a do tego był najlepszym strzelcem Ligi Mistrzów. Oprócz tego wprowadził Barcelonę do półfinału Ligi Mistrzów, sięgając też po mistrzostwo oraz Superpuchar Hiszpanii. Van Dijk był jednak szefem defensywy Liverpoolu, który sięgnął wtedy po Champions League, a w półfinale pokonał właśnie Barcelonę. W dwa tysiące dwudziestym roku Złota Piłka się nie odbyła, ale w dwa tysiące dwudziestym pierwszym mieliśmy do czynienia z kolejną ogromną kontrowersją. Po raz kolejny zwycięzcą był Messi. W Barcelonie strzelił on wtedy trzydzieści osiem goli i miał czternaście asyst, a do tego sięgnął po Copa America z reprezentacją Argentyny. Z tym, że równocześnie Lewandowski miał naprawdę wybitny sezon. Strzelił czterdzieści osiem bramek i miał dziewięć asyst. Był królem strzelców Bundesligi, w której zdobył aż czterdzieści jeden goli, dzięki czemu nie tylko wygrał Złotego Buta, ale też pobił rekord legendarnego Gerda Müllera. Bayern był mistrzem Niemiec, wygrał Superpuchar UEFA, Superpuchar Niemiec i klubowe Mistrzostwo Świata. Różnica między Lewym a Messim była mikroskopijna i ostatecznie o tym, że Polak nie zwyciężył, przesądził słaby występ naszej reprezentacji na Mistrzostwach Europy.
W dwa tysiące dwudziestym drugim roku do sięgnięcia po złotą piłkę był natomiast tylko jeden faworyt, czyli Karim Benzema. Był on najlepszym strzelcem Ligi Hiszpańskiej z dwudziestoma siedmioma trafieniami oraz Ligi Mistrzów, gdzie bramek zdobył piętnaście. Real Madryt wygrał zarówno Champions League, jak i Krajową Ligę, dokładając do tego Superpuchar Hiszpanii. Królewscy byli wtedy bezdyskusyjnie najlepszą drużyną świata i nie ulega wątpliwości, że głównym autorem tego sukcesu był właśnie Benzema. czterdzieści cztery gole i piętnaście asyst to jego bilans na boisku, jeżeli chodzi o wszystkie rozgrywki. Chociaż Benzemie zabrakło bramki w finale, to w półfinale strzelił on trzy gole, w ćwierćfinale cztery, a w jednej ósmej aż trzy. Real mierzył się wtedy z takimi przeciwnikami jak Manchester City, Chelsea czy P S G. Gdyby nie Benzema, z pewnością nie osiągnąłby wtedy takiego sukcesu. W dwa tysiące dwudziestym trzecim złotą piłkę wygrał natomiast Messi, ale tutaj kontrowersje chyba sięgnęły zenitu. Messi otrzymał to trofeum głównie za niesamowity wręcz występ na Mistrzostwach Świata, kiedy to wręcz w pojedynkę wprowadził Argentynę do finału, który następnie jego drużyna wygrała. W krajowych rozgrywkach był on wtedy średni, ponieważ zdobył tylko dwadzieścia goli i dwadzieścia asyst, co jak na niego nie było jakimś niesamowitym wynikiem. Poza tym jego P S G wygrało tylko mistrzostwo i Superpuchar Francji, co jak na ten klub jest mocnym rozczarowaniem, a do tego pamiętajmy, że Paryżanie osiągnęli słaby wynik w Champions League. Jednocześnie na drugim miejscu znalazł się piłkarz, który zdaniem wielu powinien wtedy wygrać, czyli Erling Haaland. Norweg zaliczył legendarne wejście do Manchesteru City, wygrywając z tym klubem potrójną koronę i sięgając po złotego buta. Haaland we wszystkich rozgrywkach strzelił pięćdziesiąt bramek i miał dziewięć asyst. Do tego był królem strzelców Champions League, ale problemem było jedynie to, że nie zagrał na tym mundialu w dwa tysiące dwudziestym drugim. W dwa tysiące dwudziestym czwartym złotą piłkę wygrał natomiast Rodri. Równocześnie bardzo blisko tego wyczynu był Vinicius, a na trzecim miejscu znalazł się Bellingham, który także miał ogromne szanse na Ballon d'Or. W Lidze Mistrzów triumfował wtedy bowiem Real Madryt, który był także mistrzem Hiszpanii. Mimo tego złota piłka trafiła do Rodriego. Hiszpan wygrał Mistrzostwa Europy i był absolutnie kluczowym piłkarzem swojej kadry. Z Manchesterem City sięgnął po Premier League czy Superpuchar UEFA albo klubowe Mistrzostwa Świata, a we wszystkich rozgrywkach strzelił dziewięć goli oraz miał piętnaście asyst. dwa tysiące dwudziesty piąty rok to natomiast wygrana Dembele. Tutaj również było kilka opcji, bo Lamine Yamal czy Rafinha byli naprawdę blisko, a poza tym byli też Vitinha, Pedri czy Hakimi, o których rzadko się mówi, ale którzy mieli ogromny impact na swoje drużyny. Z drugiej strony nie można jednak nie powiedzieć, że Dembele nie zasłużył na tę złotą piłkę. Paris Saint-Germain było najlepszym klubem tej kampanii. Wygrało Ligę Mistrzów, Mistrzostwo Francji, Puchar Francji oraz Superpuchar Francji. Doszło także do finału klubowego mundialu, a w finale Champions League wręcz zdewastowało Inter pięć do zera. Dembele był natomiast królem strzelców Ligi Francuskiej. We wszystkich rozgrywkach strzelił trzydzieści pięć bramek oraz zanotował szesnaście asyst. W samej fazie pucharowej Ligi Mistrzów strzelił cztery gole i miał pięć asyst w dziewięciu meczach i co by nie mówić, prezentował formę godną najlepszego piłkarza świata.
W tym miejscu dajcie znać, co myślicie o tej złotej piłce i co waszym zdaniem wydarzy się w niej w dwa tysiące dwudziestym szóstym. Tymczasem, jeśli podobał się wam ten film, zachęcam do zostawienia łapki w górę, bo to buduje zasięgi mojego kanału. A jeżeli nie widzieliście jeszcze ostatniego filmu na temat kariery Roberta Lewandowskiego i dziesięciu meczów, w jakich szokował on piłkarski świat, to kliknijcie teraz w materiał, który wyświetla się właśnie na waszym ekranie.